No siema, widzowie! Ja jestem Karkavan Games i witam was na kolejnym odcinku, gdzie będziemy dzisiaj po prostu tutaj sprawdzać, e, co nam Rockstar przyszykował w G T A pięć Online. Moi drodzy, ja wczoraj słyszałem, że tutaj e, są podobno zniżki, premie, e, są też e, pojazdy halloweenowe oraz takie dynie halloweenowe, które po prostu jak zbierzemy, to dostajemy albo psikusa, albo kasę i R P. E, oczywiście nie będziemy wszystkiego sprawdzać, ale sprawdzimy parę rzeczy. Mm, także jeśli wam się film spodoba, możecie śmiało zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, oraz lajka. Em, I w komentarzach możecie napisać, od ilu wam się podoba ten w sumie, e, że tak to powiem, event halloweenowy. Także, no cóż, sprawdzamy, nie? Ja podobno słyszałem też, że więcej zniżek jest na Southern San Andreas Super Autos niż w Legendary Motorsport. No dobra, więc sprawdzamy, nie? Mm, I to były dwudrzwiowe. I mamy tutaj pierwszą zniżkę na Vapid Dominator G T T. E, moi drodzy, e, tutaj e, bez ceny promocyjnej kosztuje on osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące. No, mega słaba kwota, naprawdę. Ale jeśli macie już po prostu tutaj cenę promocyjną odblokowaną, to kosztuje on sześćset czterdzieści tysięcy. No, tylko dwieście tysięcy różnicy, nie? Że tak to powiem, nie? No bo no to widać, nie? E, Te autko wygląda fajnie, ale z tą ceną to jest po prostu przesada, nie? E, Jakbym był na Rockstara miejscu, to bym tutaj zamienił, e, że tutaj jest trzysta tysięcy tylko. trzysta tysięcy, a tutaj, nie wiem, sto tysięcy powiedzmy, nie? Ale osiemset tysięcy na taki pojazd to jest, jeszcze raz powiem, przesada. Ale okej, ważne, że jest tutaj zniżka. Teraz przechodzimy tutaj do według ceny i sprawdzimy sobie jeszcze jakiś kolejny pojazd. No i kolejnym pojazdem jest to Chariot Caravan Romero. E, Zniżka trzydzieści jeden tutaj tysięcy kosztuje ten pojazd. trzydzieści jeden tysięcy, nie? I ja na przykład ten pojazd posiadam w garażu na arenie. Ja go na przykład zdobyłem za darmo, bo wystarczy, że pojedziecie do jednego z cmentarzy i na parkingu będzie stać ten karawan. Po prostu na parkingu. I wiecie, jedziecie tutaj do, e, Do Los Santos Customs, przerabiacie sobie go i wstawiacie sobie do garażu. No, ja po prostu go tylko posiadam dla beki. Nie, że po prostu nim jeżdżę, tylko dla beki, nie? czterdzieści pięć tysięcy ogólnie kosztuje ten pojazd, także no nie jest tak źle, ale trzydzieści jeden tysięcy, nie? To dziesięć tysięcy różnicy, że tak to powiem. I teraz tak, lecimy na kolejny pojazd i to jest, kolejnym pojazdem jest to Declasse Tornado Rat Rod. E, ja go ogólnie zamierzałem kupić, natomiast mm, kosztuje dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące, e, a tak to kosztuje trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy. E, ogólnie on jest takim, em, takim złomkiem tutaj, ale fajnie wygląda, nie? I jest to jedyna okazja, bo teraz, e, z racji tego, że tutaj w G T A jest Halloween, e, a powinien ten Halloween w G T A być trochę później, ale, ale nieważne, e, to polecam właśnie ten pojazd kupić, bo on jest mega fajny. Znaczy dla mnie jest fajny, no nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest taki, taki złomek i go tylko możecie kupić na Halloween, bo już po prostu go nie będzie, jak, yy, jak nie będzie Halloween, to już go po prostu nie będzie w sklepie. Także no spoko jest pojazd, ale może później sobie go kupię i go przerobię. Yy, właśnie według teraz ceny sprawdzamy sobie kolejny pojazd. I kolejnym pojazdem jest to Albany Hermes. Kosztuje teraz trzysta siedemdziesiąt cztery tysiące. Tak to kosztuje pięćset trzydzieści pięć tysięcy. Ja na przykład posiadam ten pojazd, ale go jeszcze nie przerabi-, nie przerobiłem, także będę przerabiać go może na odcinku. Dobra, bez takiego dużego gadania przejdźmy do kolejnego pojazdu. I tutaj kolejnym pojazdem mamy Albany Launcher. Jest to taki straszny halloweenowy pojazd. To jest tak, to jest po prostu taki karawan. I możemy tutaj sobie zmienić oznaczenia, rozpruwacz albo grób wisielca. Yy, ogólnie yy, ten taki drugi grób wisielca mi się spodobał. I kosztuje on czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy, a tak to kosztuje sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Czy oni z tymi cenami pogłupieli? Naprawdę, sześćset pięćdziesiąt tysięcy to jest dużo, to naprawdę, proszę Państwa, to jest, nie, to jest w ogóle nieopłacalne. To jest tylko taki pojazd po prostu, żeby ten, nie? Do garażu sobie go schować i co?
I już nie powiem co, nie? Także no ten pojazd jest taki średniawy, no bo zobaczcie na cenę, nie? Więc no strasznie to strasznie już tutaj Rockstar przesadził. Mógł zmienić na trzysta tysięcy, nie? No i kolejnym pojazdem mamy tutaj Bravado Gauntlet Halifer, który kosztuje pięćset dwadzieścia jeden tysięcy, ale tak to kosztuje siedemset czterdzieści pięć tysięcy. Na TikToku y, <clears throat> pokazywałem mój tuning do tego pojazdu, y, więc możecie sobie go zgapić, ten tuning. Oczywiście tutaj teraz wam y, pisze się nick, znaczy tutaj teraz wam się pojawi nick do TikToka, także sobie możecie y, po tym filmie wbijać lub teraz możecie, a później po prostu sobie zobaczycie ten film. Więc e, jeśli chodzi o ten pojazd, jak najbardziej polecam, szczególnie jest to muscle car, także jest to fajny pojazd i to jest Dodge Challenger. E, kolejny pojazd, już tutaj, o Boże, e, jest tu jeszcze jakiś pojazd, który kosztuje tak dużo, znaczy dużo, no jakąś cenę promocyjną chyba nie, no dobra, dobra. I teraz Legendary Motorsport zobaczymy e, tutaj. <clears throat> Wyróżnione nie ma i teraz dwudrzwiowe musimy sobie sprawdzić. E, oczywiście, dlaczego by nie? Oj kurde, widzę, że tutaj e, oferty, że o jest, dobra, już myślałem, że nie ma oferty. Więc tak, tutaj mamy e, Debauche Vancher, e, kosztuje on tylko milion siedemdziesiąt cztery tysiące, a tak to kosztuje milion pięćset trzydzieści pięć tysięcy. Ten pojazd po prostu jest piękny. Ja go chcę mieć w garażu, więc bym musiał zrobić parę właśnie napadów, ale mi się nie chce. Ale no muszę, jak chcę zdobyć taki pojazd, no to muszę zrobić parę napadów. Więc to jest taki samochód. Teraz sprawdzamy kolejny. Wyróżnione sobie weszłem, bo może tam będzie jakaś kolejna oferta. Chyba że to jest tylko... A. Dobra. Kolejny pojazd jest to Pegassi Osiris. Osiris. Boże. Jaki Osiris? Kosztuje on milion trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, a tak to kosztuje milion dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. Jest to Pagani Zonda, jak się nie mylę, bo ja bardzo lubię auta i szczególnie tak wiecie, <laughs> myślałem, że już nie odgadnę.
E, No i ogólnie tak e, ofert za bardzo nie ma chyba w tym Legendary Motorsport. To chyba były tylko tyle pojazdów. Dobra, więc e, na szybko ostatni ten sprawdzimy. W Warstocku e, mamy tylko Titana dwieście pięćdziesiąt D, który kosztuje dwieście siedemdziesiąt trzy, dwie- dwieście siedemdziesiąt trzydzieści dziewięć e, milionu, e, przepraszam, dwa miliony siedemset trzydzieści dziewięć tysięcy, a nie jakie tysie-, dwieście tysięcy, no gdzie, no taki Tytan, no a ogólnie kosztuje trzysta sześćdziesiąt pięć dwa, y, y, jeszcze raz, kurde Boże, jakie trzysta tysięcy? trzy miliony trzy, sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące. Także ja tego samolotu nie polecam kupować, bo jest taki duży, że, że no. Dobra ludziska, myślę, że to było na tyle. Dzisiaj trochę długo nam zajął ten filmik, ale, y, elo wtedy, nie? Widzimy się na kolejnym odcinku.